Siemanko, z tej strony Crazy, a dzisiaj chciałbym z wami pogadać o pewnym buildzie. Nie jest on moim autorskim buildem, ale jest, jest, jest pewnego znanego youtubera z zagranicy, ale mimo wszystko stwierdziłem, że sobie nagram o nim e, po prostu e, filmik, bo jest naprawdę fenomenalny. E, bardzo przyjemnie się nim gra. Na końcu wam powiem, e, kogo to jest build. Może niektórzy już zgadli, może się domyślają, ale mm, map clear ma niesamowicie przyjemny. Jeżeli chodzi o natomiast o same walki z bossami, no to tutaj jednak trzeba już dosyć, dosyć dużo zainwestować, żeby jakkolwiek ten nasz budżet, że tak powiem, się zwracał. Budżet, no w sensie, żebyśmy szybko robili mapki, które, znaczy bossów, którzy gdzieś są pinnacle bossami, no dosyć długo nam z nimi schodzi, no ale jest jedna duża, du, znaczy jest jeden bardzo duży plus, czyli jest bardzo noob friendly, bym powiedział, ten build, z tego powodu, że jeżeli sobie mm, robimy mapkę, znaczy no bossa, no to mamy dużo sytuacji, w których y, mam, możemy sobie przyjąć na klatę jakieś obrażenia, które normalny build by już dawno skasowały, przez to, że mamy bardzo duży jakby hit, hit pool, no nie, bo mamy trzy tysiące dwieście dwadzieścia dwa Energy Shielda w naszym przypadku, znaczy w moim przypadku, i dodatkowo jeszcze mamy cztery i pół tysiąca many jako hit pool i to jest naprawdę niesamowita wartość i rzadko który build ma taką opcję jakby przyjmowania aż tak dużych buł i nie wywalania się od nich, no nie? Sam build na mapach jest fenomenalny. Po prostu idziemy sobie przez tą mapę jak gdyby nigdy nic. Co jakiś czas naciskamy prawy przycisk myszy. No i tyle, no. Ja, ja uważam, że no, <laughs> bardzo przyjemnie się czyści mapki. Gdzieś powinien być jeszcze bridge, no to byśmy przy okazji sobie zobaczyli, jak na bridge'u się sprawdza. Na bridge'u jest taki problem, że największym naszym jakby oponentem jest, yy, nie wiem, jak się nazywa, ale że moby na nas, nas okrążają, czyli jesteśmy tacy dociśnięci przez te moby i są w stanie nam włożyć yy, zamrożenie lub stuna. Jeżeli takie rzeczy się wydarzą, no to, to dosyć problematycznie się zaczyna dziać i to na bridge'u się dosyć często potrafi wydarzyć. Mają bardzo dużą szansę na zamrożenie ci wrogowie, w sensie na freeze build-upa i na stunlocka, więc tu trzeba jakby mocno uważać. Ale tak czy inaczej, no, sprawdza się fajnie do czyszczenia właśnie takich bridge'y, sprawdza się fajnie do robienia szybkich, szybkich mapek. No i uważam, że warto o nim powiedzieć, nawet jeżeli to jest czyjś build, bo ja go złożyłem za, nie wiem, siedem divine'ów i od tamtej pory właściwie po tych siedmiu divine'ach budżetu, gdzie jeszcze divine był tańszy, no to myślę, że koszt tutaj będzie około, ja wiem, mniej więcej trzysta egzaltów włożonych w ten build. Naprawdę fenomenalnie sobie radzi, ale jest chyba coraz bardziej popularny i ogólnie jest to jeden chyba z najbardziej all-rounderów z tych metowych buildów. Jeszcze bym powiedział, że ten Ranger pod E, pod e, Lightning Arrowa jest bardzo mocnym pickiem, ale no to chyba jest taki drugi najbardziej stabilny pick, dlatego że dużo, dużo potrafi on wybaczyć. E, Rzadko myślę, że który, mało który build jest w stanie aż tyle wybaczyć nam. E, Zaraz sobie przejdziemy przez i omówimy sobie gear, tylko chciałbym skończyć tę mapę jakkolwiek i um, albo wyrybką, albo po prostu skończeniem tego breacha, bo jednak chciałbym jak najwięcej breachów farmić sobie i bridge lordów. Ale widzę, że to chyba tyle, więc ja sobie to e, pozbieram później. Prawdopodobnie się jeszcze nie zdążę zamknąć mapa, mam nadzieję. Także przejdźmy sobie do omówienia e, może najpierw gearu i jaki tutaj właściwie mamy, albo najpierw może przejdźmy przez pasywy, wiecie? Bo pasywy wydaje mi się, że są to najważniejsze, a potem właściwie też jest ten gear. No to zrefundujmy sobie trzy pasywki. Ja troszeczkę inaczej gram, ale minimalnie inaczej e, niż on. Ogólnie, jeżeli zaczynamy i wchodzimy sobie w mm, jakby nasze endgame i jesteśmy jakby już wylewelowaną postacią, no to sobie po prostu stakujemy z gearu e, w naszym przypadku mm, Energy Shielda jak najwięcej. Nie stakujemy Armora, nie stakujemy Evasion, tylko po prostu stakujemy jak największą ilość Energy Shielda. I w momencie, w którym osiągniemy, ja nawet bardzo wcześnie się zmieniłem, trzy tysiące Energy Shielda i jakieś dwa tysiące many, ja doszedłem do wniosku, że już chciałbym tankować też maną. E, tutaj ważne jest, żebyśmy osiągnęli jakiś pułap e, regeneracji many na wysokości, ja wiem, jakiś pięciuset, sześciuset per second many recovery i jeszcze żebyście założyli sobie na swojego Sparka mm, Inspiration Support, dlatego że to pozwala wam tyle regenerować manę, że ona wam nie spada, jeżeli nie odpalimy sobie oczywiście Mana Tempesta. I e, w takim przypadku, mm, no to właśnie możecie już rozważać, żeby najpierw pójść pod Mind Over Matter i to wam daje to, że wszystkie obrażenia są zabierane z many przed waszym życiem. Czyli najpierw wam spada cały Energy Shield, potem wam spada cała mana i na końcu dopiero jeszcze całe życie. Ale jest jeszcze druga opcja, w sensie no, potem kolejnym krokiem jakby, który bierzemy, konwertujemy cały Energy Shield, czyli to sześć tysięcy bez pasywek, czyli to będą flat liczby, czyli dokładnie takie jak liczby, jak tu widzimy na gearze, czyli dwieście pięćdziesiąt siedem, pięćset sześć, siedemdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt i sto dwadzieścia jeden. To tą sumę jakby dokładamy do many, jeżeli weźmiemy tą pasywkę. Jeżeli to zrobimy, no to zobaczycie, że mi spadnie Energy Shield, mana się zwiększy z tam trzech tysięcy do czterech i pół tysiąca. I ostatnią opcją, którą warto rozważyć, to chcielibyśmy być immune na chaos damage, żeby nam te tysiąc trzysta życia nie uciekło, jak będziemy po prostu coś innego robić. I po prostu to też daje nam e, komfort taki, że możemy farmić jakiś content, który ma dużo chaos damage'a, bo on nas po prostu nie interesuje. I to są trzy takie najważniejsze nody. Reszta, no to tu już e, skalujemy sobie jak najwięcej damage'a, skalujemy sobie crit hit chance'a, e, spell damage pochodzący z tego crit hit chance'a, bo po prostu możemy zwiększyć o trzydzieści procent tutaj damage'a, tu o dwadzieścia, nie, o czterdzieści procent, jeżeli krytniemy recently. Nie musi być to często krytowanie, nie idziemy full crit, tylko po prostu, żeby raz na jakiś czas wsadzić tego kryta i zwiększyć o te prawie sto procent nasze obrażenia.
No i po prostu drugą bronią sobie idziemy tutaj w kursy, a pierwszą bronią gdzieś tam w jakieś obrażenia e, zwiększamy naszą, jakby nasz potencjał naszego buildu. E, dzięki kursom możemy obniżyć aż chyba o osiemdziesiąt procent resy przeciwnika i jeszcze przy okazji ja gram troszeczkę inaczej niż nasz znany youtuber. E, nie pod tempe, on nie gra pod Tempest Cellara, tylko pod Strike Twice. Ja jakoś nie jestem przekonany do tego Strike Twice, e, bo jednak trzeba tutaj podwójnie aż nabić tego szoka. Być może jeszcze to kiedyś sobie przetestuję, ale póki co gram pod Tempest Cellara i tym Tempest Cellarem sobie nakładam, e, samo się nakłada właściwie. E, w tym przypadku to się nazywa Elemental Storm, o, dostałem szóstego tego. E, nakładam jak najwięcej exposure'a i jest to dosyć komfortowe, dlatego że nie muszę podchodzić pod bossa i nie muszę dawać Orb of Storma, w którym najczęściej oni nakładają tego exposure'a, tylko sobie po prostu gdzieś tam stoję i ten Mana Tempest sam się nakłada na naszego przeciwnika. E, I pozostałe rzeczy, no to idziemy w regenerację many i skalujemy Energy Shielda. I teraz zapytacie mnie, jak to jest możliwe, że mam Mind Over Matter i mam wziętego Eldritch Battery i tutaj jest napisane, że konwertuje cały Energy Shield do many. No i to jest bardzo ciekawe, bo jeden, jedyny amulet, który daje nam flat e, Energy Shielda jako procent naszej maksymalnej many, zapewnia właśnie trzy tysiące Energy Shielda. Jak go ściągnę, to mam zero. Więc to jest jedna z bardziej korowych, jeden z bardziej korowych itemów. Chcecie jak najbliżej tej rolki do trzydziestu procent. Jeżeli wam się uda trzydzieści procent trafić, ja niestety kupowałem go za trzy Divine, taką z dwadzieścia osiem rolką, teraz już one są znacznie tańsze, z tego co kojarzę. No już chyba wchodzą, o, znowu podrosła cena, ale ogólnie myślę, że za jednego Divine'a jesteście w stanie spokojnie trafić. E, dosyć często. Myślę, że nie w weekend po prostu, teraz święta to trochę długo będą się utrzymywały te ceny, bo dużo więcej osób gra. Ale tak ogólnie, no to myślę, że możecie polować spokojnie za jednego Divine'a i najwyżej możecie walnąć sobie z Divine Slamem drugiego Divine'a i możliwe, że wylosujecie wyższą rolkę. Tak lepiej chyba wydaje mi się, że zrobić, niż kupować za trzy Divine po prostu jakiegoś pewnego. Chyba że za trzy Divine kupicie trzydzieści procent, no to jak najbardziej warto wydać. No i teraz jak to działa? On daje nam tutaj dwadzieścia osiem procent many jako Energy Shield, czyli dwadzieścia osiem procent z czterech i pół tysiąca nam daje jako Energy Shield, ale wszystkie pasywki, które wybierzemy, czyli na przykład tutaj, że mamy Recharge Rate, akurat to jest słaby przykład, ale jeżeli byśmy na przykład wzięli tutaj czterdzieści increase maximum Energy Shielda, albo te piętnaście procent maximum Energy Shielda, tutaj gdzieś trzydzieści procent increase maximum Energy Shielda, to wszystko nakłada się nie na ten Energy Shield, który przekazaliśmy na manę, tylko nakłada się na ten Energy Shield właśnie, który posiadamy sobie w naszym, naszym asortymencie pod defensywą na życie. Więc najpierw musi nam spaść cały ten Energy Shield, a potem cała mana. I jeszcze dodatkowo mamy fajne zabezpieczenie w postaci takiego paska, to jest Minda Braid. Można tutaj używać jeszcze innych pasków. Można też używać rare paska, można używać takiego paska, który jest z tego, z jednym z najdroższych pasków, ten, który daje siedemdziesiąt pięć procent na to, że ringi są zboostowane, ale jest to fajna, tania alternatywa. Nie wiem w tym przypadku, ile on jest wart. Możemy sprawdzić, ale pewnie niewiele. O, wow, ale cena urosła, ja go kupiłem za jednego Exalta. A już jest po jednego Divina, wow.
Wow, ojoj. Dobra, no to, to jednak jest drogi, drogą alternatywą, ale mimo wszystko uważam, że warto, dlatego że tutaj mamy e, coś takiego, że pięćdziesiąt damage takena e, recoup jako mana i w tym przypadku to oznacza, że w ciągu ośmiu sekund wszystkie obrażenia, które dostajemy w tym przypadku na Energy Shielda, odnawiają się nam jako mana. Więc w tym momencie, e, w ciągu ośmiu sekund, więc w tym momencie, jeżeli spadnie nam trzy tysiące dwieście Energy Shielda, to tysiąc pięćset e, jakby mm, mana regenerate'a będziemy mieć w ciągu ośmiu sekund e, przerzuconego na naszą manę, gdzie ona jest naszym jakby dodatkowym życiem, więc tutaj pozwala nam na to, na przeżycie niektórych sytuacji, w których już normalnie byśmy zginęli. Na reszcie, na reszcie gearu skupiamy się na właściwie trzech modyfikatorach i to są takie modyfikatory jak maksymalna mana, inteligencja i Energy Shield. Pozostałe no to uzupełniamy jakimś e, cast speedem, uzupełniamy jakimiś lightning resist, znaczy jakimiś resistami i możemy jakiś zawsze tutaj sobie walnąć e, rarity czy coś w tym stylu. Na wandzie szukamy plus, plus X e, tu lightning spell skill gemsów, no i ile możemy many, inteligencji oraz spell lightning damage'a lub jakiegoś as extra, inne rzeczy. Ja jeszcze mam kilka tutaj innych różdżek, e, które wcześniej używałem. Możemy troszeczkę zmniejszyć cenę w sumie, bo już dawno ich nie sprzedałem, znaczy długo się już nie sprzedają. E, ogólnie one są też całkiem niezłe, ale dają mniejszy potencjał. E, tak czy inaczej, używałem ich wcześniej i byłem z nich zadowolony. Więc możecie też szukać tutaj Damage as Extra Fire, ale macie duże ułatwienia tego, że uważam, że fenomenalny e, search jest zrobiony przez właśnie, e, powiedzmy teraz już sobie, kapitana Lensa. Uważam, że mega, mega się przyłożył do tego build guide'a i nie ma sensu robić nowego build guide'a, kiedy na necie możecie znaleźć naprawdę fenomenalny build guide. On będzie podlinkowany w opisie razem z e, razem z kan- nickiem naszego youtubera i, i linkiem do jego kanału, więc jeżeli macie ochotę to i, i grać tym buildem, to polecam zostawić jemu e, po prostu w dobie wdzięczności suba. E, no i co dalej się skupiamy? No to na butach wiadomo movement speed, no i jak najwięcej many, energy shielda. E, on gra w, z Mahu Tahu, czy jak to tam się nazywa. <laughs> Załóżmy też, że to się nazywa Mahu Tahu. E, tylko że Mahu Tahu jest lepsze pod jednym względem, że jest troszeczkę tańsze niż Mirror Tier, e, jak się nazywa, mm, Focus, ale jeżeli byśmy mieli taki genialny focus, który daje nam e, też level of skills, e, daje nam jakiś cast speed, dużo many, dużo spell damage'a i może jakieś resisty, ale raczej tutaj na resisty na fokusie byśmy nie patrzyli, no to jak najbardziej fokus jest dużo lepszą opcją. Ja będę chciał koraptować ten e, Mahu Tahu, bo jeżeli uda mi się skoraptować i by siadł jeszcze mi trzeci socket, no to jestem sześć procent many razy czterysta, znaczy pięćset procent prawie, więc sam ten item mi daje prawie że tysiąc many.
I jest to fenomenalne, dlatego że to się skaluje z naszym Archmage'em, ponieważ pod Archmage'a tutaj gramy. No i zaraz do tego przejdziemy. Jeżeli, jeżeli nie stać was na Mahu Tahu, bo on przeważnie trzy Divine kosztuje, teraz chyba cena troszeczkę spadła. Może weźmy sobie bez, bez żadnych z tych statystyk. Zobaczmy, no nawet podrosła, nieważne, nieważne, cztery Divine, wszystko rośnie w cenie, Jezus, rozwalony jest ten rynek. No to można by było zagrać pod takiego Mahu Tahu, ale jak najbardziej tutaj jakiś fokus yy, siada. Ja na przykład grałem wcześniej z takim fokusem, nie jest on jakiś wybitny, ale też nie jest zły. Yy, damage ogólnie mi się tutaj aż tak nie zmniejsza na naszym Sparku, jeżeli sobie go ubiorę. Zmniejszy się tylko jakąś tam małą liczbę, więc tutaj jest niewiel-, niewielka różnica w tych liczbach pomiędzy dobrym fokusem a dwusocketowym Mahu Tahu, więc możecie spokojnie wyczasnąć jakiegoś sobie fajnego, fajnego fokusa. Co do ringów, to polecam wam albo bridge ringi, albo te, które są e, perlingi pod cast speed. Jeden z tych dwóch jest naprawdę fenomenalny, dlatego że tutaj zwiększamy dzięki temu D P S, D P S-a. Ale jeżeli takiego nie znajdziecie, no to jak najbardziej jakikolwiek ring na start lepszy niż żaden. Polecam sobie Charma ubrać na Freeza, ewentualnie na Stuna i na anointować na Freeza sobie, że Freeze Build-up jest zależny od naszego Energy Shielda, ponieważ to są dwie rzeczy, które najbardziej mogą nas, że tak powiem, zgnoić podczas mapy. No i w sumie Flasek to ja to za często nie używam na tym buildzie, dlatego że no nie mam takiej potrzeby, albo już zgi- albo jest taka sytuacja, że ginę z automatu, bo już jest za późno na reakcję, albo, um, albo możemy jeszcze jakoś się uratować. Jeżeli by się wam udało na klacie znaleźć pięćdziesiąt spirita, no to jak najbardziej też fajna opcja, dlatego że możemy sobie za spirita zarezerwować blinka i blinkować w bardzo krytycznych sytuacjach i jest to bardziej komfortowe niż ten roll. Ja niestety nie mam takiej klaty, ona prawdopodobnie jest bardzo droga, jeżeli byśmy chcieli też bardzo dużo tutaj mieć Energy Shielda. Moja nie jest jakaś fenomenalna. Tak czy inaczej, uważam, że ten build jest genialny. No i chciałbym jeszcze właśnie omówić. Nie będę omawiał przy was skilli, dlatego że tutaj fajnie macie już je rozłożone, ale wyłączę poe, ponieważ widzę, że przeglądarka się nawet przy poe ścina włączonym, przynajmniej u mnie, nie wiem jak u was, ale chciałbym tutaj omówić parę ważnych kwestii. On tutaj używa właśnie na Stun Charma, dlatego że ma wzięte na swoim e, amulecie Icebreakera, który właśnie daje nam threshold na, mm, na manę, znaczy na Freeza. I e, co najważniejsze, jeżeli sobie przejdziemy, to tutaj mamy jego drzewko. On gra pod jedną rzecz inną, czyli właśnie tego Strike Twice'a i to drzewko jest całkiem fajnie rozwinięte. Macie tutaj właśnie różne alternatywy. I ja gram pod tą, która jest pod Mahu Tahu albo Focus setup. Macie bardziej defensywną, macie też podlewelowanie, ale nie to jest dla mnie fenomenalnie zrobione. Bardzo fajnie, że aż tyle tych drzewek zrobił, ale to, co tutaj jest zrobione, to jest dla mnie jedna wielka magia. I chciałbym wam to po prostu wytłumaczyć na jednym przykładzie, nie wiem, na przykład Ringa. Nieważne, co wybierzecie, tu jest bardzo fajnie to zrobione. Przejdźmy sobie jeszcze szybko, ja tutaj się zaloguję na moim w naszego, naszego searcha, no to Mamy coś takiego zrobionego jak wagi. I te wagi są genialne, dlatego że ja nigdy, znaczy ja tego nigdy nie używałem i nie wiedziałem, że to jest tak genialne. Czyli jak to teraz liczymy? Jeżeli mamy jeden many, no to oznacza, że mamy jeden wagi. Więc jeżeli nasz przedmiot na przykład miałby sto many, to oznacza, że sto wagi dodajemy do tej sumy i jeżeli suma wyskoczy nam powyżej jakiejś liczby, czyli tam dwieście osiemdziesiąt, tym raczej się nie bawcie, bo to już jest dobrze przekalkulowane, myślę, że on to z, z dobrą z rozkminą przekalkulował. Raczej się bawicie tą liczbą i zwiększacie, jeżeli chcecie lepsze itemy. I teraz, jeżeli sobie rzucimy searcha, no to ta waga się nam pojawia tutaj. I tutaj jest pokazane, jaki, jakiej wagi jest ten item. Jak najbardziej możemy sobie na przykład niektóre rzeczy wy-, wyłączać. Jeżeli nie chcielibyśmy na przykład mieć maksimum life'a i maksimum, e, tutaj life'a do naszych przedmiotów, to możemy sobie to wyłączyć i teraz będzie szukał po troszeczkę innych wagach, no nie? Znaczy na innych tych. I możemy jeszcze kliknąć sobie sumę tej wagi i zobaczyć na przykład najlepsze przedmioty, które teoretycznie są dla naszego buildu, e, i to jest fenomenalnie zrobione. Po prostu, e, możemy sobie powybierać to, co chcemy i jak najbardziej tutaj też możemy zwiększać, na przykład jeżeli mamy trochę wyższy budżet, tą wagę i kupować na przykład za jednego Exalta, szukać itemów z wagą na przykład czterysta osiemdziesiąt pięć albo trzysta osiemdziesiąt pięć. E, I jeżeli byście na przykład chcieli, żeby konkretnie na tym waszym przedmiocie była mana, no to możecie jeszcze sobie rzucić, e, że counta, mana i nic nie wpisywać. Tutaj już nic nie wpisujcie, tutaj się uzupełni ta inte-, informacja, ale po prostu każdy wasz przedmiot będzie na przykład teraz z maną. I jest to super rozwiązanie. Ja uważam, że warto, warto jak najbardziej tutaj odwiedzić tą stronę z build guide'em. No i w sumie to chyba na tyle bym chciał wam przekazać. Uważam, że super się gra pod ten build i ka-, warto go spróbować. Nie wiem, czy go będą nerfić, czy nie. Spark ogólnie w P O E jeden też jest mega mocny, więc mam nadzieję, że tutaj też się tak utrzyma przez przynajmniej dłuższy czas. Więc jeżeli tylko macie ochotę, no to jak najbardziej wam polecam, e, sobie spróbować. Tylko jeden taki pro tip, ja bym nie levelował po, e, w aktach, e, Sparkiem, ponieważ sam to robiłem i to było dosyć bardzo męczące, szczególnie przez pierwsze trzy akty. Potem już jak ktoś to się zaczęło rozkręcać, ale wcześniej było bardzo ciężkie. Dobra, tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.